GODKA ŁO ŚWIYNTYCH I DYJOBŁACH. Ô tym, jak czorty muzykę kościelnōm chcieli popsować i jak świyntōm Cecyliję spotkali. Prawdo jest to pewno i wszyscy ô tym wiedzōm, i na niebie, i na ziymi, że kto śpiywo, tyn dwa razy sie modli. A jak kto jeszcze śpiywo ładnie, to nawet i trzi, abo i wiyncyj. Bo roz, że we niebie lepij takigo słyszeć, a dwa, że i czowieki modlōm sie barzyj i mocnij, jak im ktoś piyknie śpiywo. I ôd wiekōw spiyrajōm sie teologi, matymatyki i muzyki wszyjskich krain, ile razy modli sie tyn, co śpiywo. I do dzisiej porachować tego niy umiōm, chociŏż wyniki im sie bliżōm do 3,14. Jest za to jedno miejsce, we ktorym wiedzōm dokładnie, ile razōw modli sie tyn, co śpiywo. We piekle ô tym wiedzōm doskonale. Wszyjske piekielne teologi, matematyki i muzyki zgodnie godajōm, że tyn, co śpiywo, tyn modli sie za dużo. Jest zatem śpiyw kościelny pod wszelkimi postaciami wielkim frasunkiym dla wszyjskich sił nieczystych. Bardzo przykrzy sie wszyjskim ôgnistym przebierańcōm i rogatym bardōm. Piekło wytynża siły wszyjske, mnoży podstympy i działania złe, i jedno tylko mo na celu: psować kościelne śpiewy. Śpiew leży niestety we naturze człowieka i wyrwać jako chwosta sie go niy do, chociŏż wiela prōb już było. Ôstowisz czowieka samego, spuścisz mu na łyb nieszczyńście, pracować mu każesz i wszyjsko zrobisz, coby los mu ôbrzydzić, a ta małpo złośliwo sił już mieć niy bydzie, a i tak śpiywać pod nosym zacznie. We tych warunkach pracować sie niy do, stwierdziły czorty za psowanie muzyk ôdpowiedzialne i na diabelskie emerytury poszły. Trzeba nowyj metody jakiej we podejściu do śpiywania. Powstoł zatem budynek wielki, Czarcią Akademią Muzyczną, we ktorej uczyć sie czorty a dyjobli mieli, jak psować muzykę ziymską a niebiańską.
Wiela sie tam sztoczek a figli uczyli. Tak, że kożdyn jedyn studynt ze rogami na łebie dobrze znoł cołkie kościelne śpiewanie. Ôde psalmōw Dawidowych, przez pieśni tradycyjne a smyntne, zawodzenia pokutne, na wesołych i skućnych piosynkach pielgrzymkowych kōńczōnc. Kożdo jedno nuta, pōłnuta, ćwierćnuta, ôsemka i szesnastka poznano być musiała. Kożdyn jedyn dźwiynk nojmniejszy, tak żeby we chwili ôdpowiedniej wygiōńć go we gōrã abo we dōł i fałszywe a brzydkie tōny ze niego wyprowadzić. Uczyli sie diaboły przez symestry cołkie, jak nastroić kożdyn jedyn instrumynt, tak żeby, jak bydzie potrzeba, szybko mōc go rozestroić. Budowã ôrganōw na pamiyńć sie uczono, żeby i ze zawiōnzanymi ślepiami kożdōm piszczałkã mōc poznać, tak żeby mōc jōm zatkać i paskudne dźwiynki wywołać. Kożdyn jedyn, co uczelniã tã kōńczył, musioł umieć ze swojich własnych kiszek dźwiynki ôkropne i sztryntne mōc wydobyć, co sie biesom udawało bez trudōw wiynkszych, bo to wszyjske sōm wieprze a świnie. I uczyli sie tak 5 lŏt, kożdyn jedyn. Egzaminy ciynżkie zdali, zgiełk niemały robili. I dociekało sie piekło we kōńcu swoich piyrszych wykształcōnych muzykantōw, co to gotowe byli do sionia zamyntu we chōrach przikościelnych. A nojpiyrszy z nich, nojwiynkszy primus ze wszyjskich, bōł Zafajdano Piściołka, co to swoje wołanie wziōn ôd swojej sztuczki popisowej, czyli paskudzenia do ôrganowych piściołek. Tak że instrumynt niy tylko dźwiynki paskudne rozsiewoł, ale tyż fytory niymożebne. Dali wiync diobli Piściołce wszyjske rzyczy potrzebne i piyrszego go na ziymiã posłali ze wielkōm i ôkropnōm misjōm psowania muzyki kościelnyj. Rodzinne syntymenta cisły Piściołkã na ziymie polskie. Dziŏd jego wsławił sie w swojim czasie seryjōm kuszeń z podholem i łowcami w tle. Były to ôpowieści ôkropne, na których sie Piściołka wychowoł. Gdy wiync wybierać musioł, gdzie kusić sam polezie, wziōn i polŏz nad Wisłę.
Najsampierw poloz na Warszawę, bo zaczōńć trza przecież we miejscu jednym, a pympek ze szyćkich miejsc jest najjedniejszy. Niy wybrzydzoł wcale ani wybrytny niy bōł. Kościoł mioł ino być duży i luda wiele pomieścić, coby szkōd jak nojwiyncyj narobić. Zasiŏd sie tyn szkōdnik na chōrze, we piszczołki ôrganowe nasroł, przegryz strunã we gitarze, do śpiywnika krzywe nuty powpisywoł, schowoł sie za kolumnōm i czekoł cołki szczynśliwy na tã katastrofã, kerōm właśnie wziōn i nagotowoł. Mioł jednak pycha nieborok, bo roz na dwa tygodnie w kożdyj świōntyni zjawia sie świynta Cecylia i sprawdzo szyćkie instrumynta. Ôrgany kożdej śpiywniki przeglōndo. A że kościołōw masz wiela, to świynta zawsze wbiego zmynczōno i w humorze niy nojlepszym. Ôd razu poczuła, że coś sie świynci. Biesa za kolumnōm ôbaczyła i już go za ucho targo. I już wyzywo i śpiywnikiym po łebie tucze. I już diabeł nuty we śpiywnikach prostuje i rōwno układo. I już piszczołki w ôrganach pucuje. I już gitarã stroi. Uwijoł sie za dwōch piszczołka nieborak. Dziynkowoł piekłu, że go tak dobrze we strojeniu instrumyntōw wyszkoliło, bo inaczyj niy wyszedłby z cołkij tyj awantury we jednym kawołku. A jak już ze szyćkim sie wyrobioł, świynta, coby dobrze popamiyntoł, jak sie figle we kościele kōńczōm, jako z bata szczeliła go strunōm przez goły, porosły szczecinōm zad i pogōniła. Po piyrszej klynsce pomaszerowoł na jakōmś mniejszōm mieścinã. W kōńcu świynta Cecylia niy mo czasu, coby kożdyn jedyn kościōł sprawdzać tego samego dnia. Dotarł do jakijś mniejszyj parafii, do kościoła weskoczył i zaczōn szykować diabelski kōncert. Zasadziōł sie szkōdnik na chōrze, tak jako wcześnij, w piszczołki nasroł, żodnych inszych instrumyntōw niy znaloz. Wziōn wiync śpiywniki kościelne i zaczōn w nich krziwe nuty bazgrolić.
Na kōniec usiŏd za ławkōm i czekoł, coły zadowolōny na muzycznōm katastrofã, kerōm tak piyknie przigotowoł. Mioł jednak pycha nieborok, bo we parafiji bōł nowy wikary, co to na śpiewie, nutach i ôrganach znoł sie nieźle i rŏz dziynnie przed mszōm świyntōm sprawdzoł, czy wszyjske pieśni na miejscu, czy ôrgany dobrze grajōm. Cōż sie tu świyńci, pōmyśloł zarŏz, jak tylko na chōr strōmymi schodami wlŏz. Ôbŏczył zarŏz czorta za łŏwkami i już za ucho go targŏ, i już różańcem a ksiyngōm świyntōm po łbie wali. I już wołŏ: „Świynta Cecylijo, mōdl sie za nami!” A diaboł, jak tylko ô świyntej Cecylii usłyszoł, zarŏz na kolana klynka i błaga wikarego ô litość. „Ksiynże dobrodzieju, miejże serce, niy wzywej świyntej Cecylii. Ja wszyjsko szybko posprzōntōm, zarŏz jako nowe wszyjsko świycić sie bydzie”. I już nuty we śpiewnikach prostuje, i już piszczołki we ôrganach czyści. Uwijoł sie za dwōch piszczołka nieborok. Wszyjsko wysprzōntoł, ukłōniōł sie nisko, zapewniōł, że wiyncyj już żŏdnych problemōw robiōł niy bydzie. Do usług, do usług. I szybko we krzoki, coby razōw dodatkowych niy zebrać. Biydny piszczołka, udrynczōny ôd świyntej Cecylii i ôd wikarego młodego, smutny po tak sromotnych przipadkach, wybroł sobie nojmniejszy z nojmniejszych kościołōw we jakijś wiosce we gōrach. 100 wiernych, z czego 95 niewiernych. Farŏrz stary, na jedno ôko niy widzi, na jedno ucho niy słyszy. Tutej w kōńcu sie udŏ i trocha zła zasieje, myśli se piszczołka radośnie. Lyzie na chōr, a tam ôrgany stare i liche, ledwie grajōm. Brzmiōm, jakby ôsioł zdychoł. Paskudzić wiync niy bydzie, bo cokolwiek by zrobiōł, i tak już ôrgany gorzij niy zabrzmiōm. Za to zapaskudziōł kościelne śpiewniki. Nuty pokrzywiōł, słowa poprzemiynioł, schowoł sie po wszyjskim pod deskōm we podłodze i czekoł niecierpliwie, aż ta katastrofa, co sie nad niōm tak napracowoł, w kōńcu sie wydarzy.
Ale i tutej, we nojmniejszym kościołku ze wszyćkich we Polsce nojmniejszym, chociŏż ani świyntej Cecylii, ani żadnego porzōndnego wikarego w pobliżu niy było, mioł bidok pycha. Pod deskōm trafiōł na gniazdo wyjōntkowo pobożnych, wyjōntkowo walecznych i wyjōntkowo złośliwych miszy kościelnych. A byli to stwory tak zajadli, że we cołkim piekle podobnych ôkrutnikōw niy znojdziesz. I już atakujōm strasznie ci gryzunie miejsca nojboleśniejsze. I już zad cołki pokōnsany. I już jajca patrzōm gryźć. I już litości choćby nojmniejszyj niy znajdōm stróże ci kościelni. I chociŏż pisku ich piściołka niy rozumioł, dobrze wiedzioł, że cołkie to gryzienie to przez te byzecyństwa, co to je we śpiewnikach nawypisywoł. Rzuciōł sie wiync do kart pogryzmolōnych i czym pryndzyj pomazoł to, co wcześnij pogryzmolił. A jak już porzōndek zrobiōł we śpiewnikach, uznoł, że jeszcze ôrgany starymu farŏrzowi naprawi, coby chociŏż na jedno ucho posłyszoł jeszcze, jak grajōm. Potym nisko myszōm sie kościelnym ukłōnił, przez ôkno we mrok wieczorny ze gołōm dupōm wyskoczył, załamany nieborok, że i w nojmniejszym kościołku krziwdy żadnej zrobić niy umioł. Ze zwieszonym ôgōnym i pogryzionym zadem wrōcił nieszczyńśnik na powrot do piekła. Raport zdoł i czorty wszyćkie uznoły ze smutkiym, że jak nojlepszy i nojzuchwalszy z nich wszyćkich nic niy wskōroł, nawet w nojlichszym z kościołkōw, którego już nikt poza myszami niy brōniōł, to niy ma synsu dalij w muzykę kościelnōm uderzać. Akadymijã Muzycznōm zamkniynto. Zrobiōno tam magazyn na bruksylkę, kalafiory i fasole, we których to warzywach diabły szczególnie sie lubujōm, przez to, że wzdyńcia dobre robiōm. I tak cierpi dalij czorcie plymię. Piekło cołkie lament podnosi, bo kto śpiywo, tyn modli sie dwa albo i wiyncej razy. A to sie nikomu tam na dole niy podobo nic a nic. Piekielni specjaliści ôd teologii, matematyki i muzyki wiedzōm aż za dobrze, że kto śpiywo, tyn modli sie za dużo.